Congratulations for the opponent team. They played really good three quarters. Uh, from the other side, yeah, after an easy first, first quarter, it's not the first time already this year when we are thinking that the game ended after the ten, fifteen, twenty, twenty-five minutes. So after those nine wins, we were thinking really that we are smart and maybe smart team, yeah, but now we are stepping back to the preseason and we have to learn those lessons again from the beginning. We cannot play ten minutes because the game continuation have forty minutes. I think the most important thing. And for sure, in the second half, when we are step on a court with a, our point guard with the four turnovers in four minutes, it's a, again, after our turnovers, they have twenty-one points. It's easy to say something.
Na początku chciałbym pogratulować drużynie przeciwnej zwycięstwa. Zagrali naprawdę dobre zawody, a my kolejny raz w tym sezonie robimy ten sam błąd. Myślimy, że po, po łatwej pierwszej kwarcie uda nam się wygrać mecz bez problemu, albo że mecz już jest zakończony, a to tak nie jest. Często było tak, że po pierwszych dziesięciu, piętnastu, dwudziestu pięciu minutach rozluźnialiśmy się i mecz przegrywaliśmy, a mecz trwa czterdzieści minut. Nie, nie możemy tak grać. Nie, nie wyciągnęliśmy nauki z początku sezonu albo sprzed sezonu, gdzie bardzo mocno nas to zraniło i na pewno nie możemy w taki sposób tego robić i to było główną przyczyną tego meczu. Również nasz rozgrywający w cztery minuty cztery straty robi. To też jest jedna z, z przyczyn tej porażki, ale najważniejsze jest to, że rozluźniamy się, myśląc, że mecz już jest wygrany na początku meczu bądź po uzyskaniu przewagi.
Dziękuję trenerowi. Marcin Dutkiewicz.
Myślę, że o meczu trener i, i generalny menedżer powiedzieli wystarczająco. Nie da się ukryć, że przegraliśmy mecz, który musieliśmy wygrać i, i tą przegraną sobie troszeczkę skomplikowaliśmy życie, jeżeli chodzi o to, o wejście do szóstki. E, będziemy musieli teraz stanąć na rzęsach i zrobić, dać z siebie sto dziesięć procent, żeby wygrać z którymś z pretendentów do mistrzostwa, co, co, co będzie ciężkie, bo, bo mamy teraz dwa mecze wyjazdowe. Mówię o drużynach z Trójmiasta i no mówię, trzeba będzie dać naprawdę z siebie maksimum, żeby, żeby po, powalczyć. Nie, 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 nie mówię, żeby wejść, żeby powalczyć o te szóstki, bo Anwil wygrał, Koszalin wygrał i w tym momencie mecz z Anwilem może być decydujący i na szczęście mamy tydzień do kolejnego meczu, gdzie jesteśmy w pełni w składzie w dwunastu zawodników, którzy psychicznie, fizycznie możemy się do tego przy-, przygotować. Na nieszczęście dopiero mecz jest za tydzień, gdzie, gdzie w głowach ta przegrana będzie, więc mam nadzieję, że każdy z nas będzie na tyle zmotywowany, żeby o tym meczu jak najszybciej zapomnieć i, e, no i pojechać do Anwilu, do, do Włocławka po zwycięstwo.
Dziękuję i przechodzimy do pytań.
Marcin, ale matematyka jest nieubłagana, macie siedem spotkań, musicie wygrać pięć, żeby być w szóstce.
Jak trzeba, to trzeba, no niemożliwe nie istnieje, to nie jest...
No widać, że jest możliwe, bo dzisiaj zagraliście po prostu tak jakby troszeczkę byliście momentami obok meczu.
Tak to mogło z boku wyglądać. Co mogę powiedzieć? Na razie jest mi ciężko cokolwiek po tym meczu powiedzieć tak na, na, na bieżąco, bez, bez jakiejś głębszej analizy. Każdy to odbiera na swój sposób, jak to mogło wyglądać. Myślę, że każdy, kto był na boisku, chciał dać z siebie sto procent. Czy wyszło, czy nie, czy nie wyszło, każdy chciał dać to, to sto procent i e, może będziemy mieli szczęście troszeczkę więcej, może nie, ktoś przegra, ktoś nie przegra, może wejdziemy, może nie wejdziemy. Zobaczymy, takie jest życie.
Panie, panie trenerze, tam na minutę przed końcem pan nawoływał do swoich zawodników, aby oni doprowadzili do pięciu, pięciu fauli. Co to miało, yy, jak, jaki, jaki był cel tego, czy to miało ograniczyć, żebyśmy my mieli więcej czasu w ataku, czy, czy żeby, nie wiem, Polpharma te swoje akcje z, z linii rzutów wolnych?
Mieli więcej akcji?
Jak, jakby to pan to wytłumaczył, czemu, czemu taka decyzja już na, min-, na minutę piętnaście sekund przed końcem spotkania?
Uh, why you decided to call the, uh, to the players the fouls? Because we, at the one minute fifteen to the end we had only one foul. Why you call? Why you call them? You wanted to have, uh, you wanted to Polpharma make a shooting free throws, or you wanted our, us to have?
Yeah. First one.
Uh, trener chciał, żeby Polpharma rzucała osobiste.
A dlaczego?
Why?
Because we were losing by four points.
No i myślałem, że pierwsza.
And the Oded must also make a foul in the last action, yeah?
Przegrywali, przegrywaliśmy
Earlier a little bit. When we had already thirty-three seconds.
przegrywaliśmy czterema punktami, no i liczyłem, że nie będą trafiać.
And there was one point.
Później na trzydzieści pięć sekund przed końcem, no, przynosiło to skutek w miarę. Na trzydzieści pięć sekund przed końcem kazałem, od, krzyczałem, żeby Odet faulował, nie sfaulował, stało się to później, no i zabrakło czasu.
Trenerze, dzisiaj było dosyć dużo zawodników na placu, ale jakości gry, gry tak naprawdę nie było. I tak szczęśliwie i tak mimo wszystko mogliście wygrać, ale jak tak naprawdę teraz szukać szans na wejście do szóstki? Bo rzeczywiście, tak jak kolega powiedział tutaj, trudno będzie wygrać pięć spotkań.
And the most important thing, you know, who is making this, this quiet on the court? Point guard, yeah? In this game, we were playing, yeah, yeah, Oded played quite good a few games, but, you know, today what we needed, we needed Todd today.
O, tutaj trzeba spojrzeć, kto wprowadza spokój i opanowanie na parkiecie. To jest rozgrywający. Odet miał kilka wcześniejszych meczy dobrych, ale w tym meczu potrzebowaliśmy Todda.
Czy jak Odet dalej nie będzie wprowadzać tego spokoju, to będzie znaczyło, że przez niego nie awansujemy do szóstej?
Um, if Odet will not bring that patient and quiet at the court, it's mean that because of him we will not get. Uh...
Because of us, not because of him. Because all of us.
Nie, to nie tylko, to nie jego wina, to przez, cał- przez wszystkich. Nie awans- jeżeli byśmy nie awansowali, to nie awansujemy. Nie tylko przez niego, tylko przez wszystkich.
Trenerze, jeszcze jedno pytanie mam takie. Nie ma pan wrażenia, że trochę tak zabrakło tej takiej energii, która jest w nazwie zespołu, że tak tego takiego, Marcin może mówić ze swojej pozycji zaangażowania, ale ja na przykład nie widziałem jakiejś super mobilizacji na przykład ze strony Jemiego Nicholsona, że on o każdą piłkę się tam bił i, i, i skakał. Czy troszeczkę takiej motywacji nie zabrakło, że tak po tej pierwszej kwarcie już było za, za oczywiste, że wygramy ten mecz?
No motivation. I'm stepping on a court for the game with motivation, yeah. I can't say about... I, I can't answer this question, you know, like a player, why I'm without a motivation. This is our job, we get money for that, we must have motivation in every game, in every practice, in every day, in every rest day. So if you think that somebody have no motivation, just ask him why, and that's all.
Hmm.
<laughs> I'm not able to answer you.
No nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, no bo każdy z nas, ja nie jestem zawodnikiem, nie mogę odpowiedzieć za zawodników, ja przygotowuję ich, żeby byli zmotywowani, ale każdy z nich z osobna zarabia pieniądze za to, żeby być zmotywowanym, za to, żeby się motywować na każdym treningu, na każdym meczu i nawet w każdej chwili wolnej, jak odpoczywa. To również za to wtedy musi się motywować.
A panie trenerze, czy mając Rodericka Trice'a, pan czuje się troszeczkę spokojniejszy o przyszłość, o te właśnie szóstki, o dalszą część sezonu?
Uh, when you have the Roderick Trice, are you a little bit more more comfortable to get the top six, or and are you more comfortable with it?
Yeah, for sure, he is a player for this position. When, when, when we have somebody out of the game, you know, he, he can play easily and three and two and one position. He just have a, a few a few practices, you know, with the team, and he was looking not the worst in the team, I think. So he will help us a lot.
Uważam, że jest w stanie nam bardzo pomóc. Może grać na pozycji jeden, dwa, trzy, wtedy kiedy któryś z zawodników nam wypadnie przed meczem, bądź w trakcie meczu nawet z formą. Miał tylko kilka treningów z zespołem i uważam, że nie wypadł jakoś źle w tym meczu.